Kolejny rower, który dorwałem, udało mi się z Ecobike'a teraz wziąć. Rower trekkingowy Ecobike na silniku Panasonic z oświetleniem typu L E D w bagażniku wbudowanym. Nie tak jak u mnie na błotniku. No i co tutaj jest ciekawe w tym wszystkim, zobaczcie, to napęd paskowy. Fajnie to wygląda. Na pewno jest to bardziej bezobsługowe rozwiązanie, aniżeli w tradycyjnym modelu. Jest to model ECOBIKE Dare. Dare. Tutaj znajdziecie jego nazwę. Tak wygląda rower. Tak wygląda kierownica. Tutaj sterowanie. Ja sobie siądę od razu. Sterowanie tutaj tymi guziczkami. Standard, eko, wyłączone. I wysoki, high, wysokie. Czyli tyle jest trybów. No jest prędkość, taki nie jest jakiś nie wiadomo jaki ten ekran. Oświetlenie zobaczmy, czy działa. Nie działa. Nie wiem czemu. Tylko z tyłu działa. No nic, przejedźmy się. Pierwsze, co na pewno zauważam w tym rowerze, to bezszelestna jazda. Dzięki temu, że jest pasek zastosowany, nic nie słychać. Teraz inny rower koło mnie przejeżdżał, ale to jego opony było słychać. Ale praktycznie tak się wsłuchuję. Wyjadę sobie. O, śnieżek zaczyna padać. Małe kółko i zawrotka do, na halę, bo warunki są średnie. No ja tutaj od razu bym musiał na maksymalne wspomaganie dać. Zobaczcie. High i jazda. Tutaj bardziej słychać te inne rowery, te koła toczące się. Tutaj Fajny rowerek. Ładny kolor, taki stonowany. Zatrzymajmy się jeszcze. Ciekawe, jak, jak tu będzie z jego żywotnością tak de facto, tego paska. No ale na pewno lepsza żywotność, aniżeli, aniżeli w takim tradycyjnym napędzie. Zobaczymy jeszcze ten rower z tej strony. Tak on się prezentuje. Fajnie. I ten napęd. Karton. Jakiś model. No wada taka, że nie można go odblokować, także trzeba się z tym tutaj już, no niestety, pogodzić. Także fajny rowerek. Jeszcze raz to oświetlenie spróbuję włączyć. Ale to się z tyłu włącza, a nie z przodu. Nie wiem czemu. Może jakoś jeszcze inaczej przód odrębnie się włącza. Ciężko powiedzieć. Ale tak ogólnie fajnie, fajny, fajny rowerek. Opony Schwalbe, bagażnik. Na te uchwyty Mika specjalne tutaj przystosowane. Mik. Tu będzie to fajnie widać. Ja mam ten zwykły bagażnik bez tego systemu Mika. No ale to też jest nowszy rower. Zobaczymy, jaka tam jest bateria, to już wam gdzieś wrzucę. Także też całkiem fajny, fajny myślę rowerek. Taki trekking, nie? No bo to nie są żadne amortyzowane fule. Lampka jest tutaj regulowana. Fajnie, że ona jest już też wbudowana nieco wyżej. Szkoda, że nie można sprawdzić, jak ona świeci tutaj w żaden sposób. No ale nic. Fajny, fajny rower. Jadę go oddać.